Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam was w kolejnej agrodniówce. Mamy 3 listopada, koło godziny 10 akurat wróciłem z Piły i będziemy jechać kopać ziemniaki i będziemy robić kontynuację. Tata tak zarządził, także będziemy kopać na przyczepy, na Zasława i na HL-kę. Chciałem dla was zrobić w końcu tą prezentację przyczepy i nadal jej nie zrobię, no bo sądziłem, że będziemy kopać na kupę, na pryzmy, no ale jeżeli tak zarządził, to niech tak będzie. I tyle. I będziemy jechać. Za chwilę wam powiem odnośnie wczorajszej dostawy, bo wczoraj wieźliśmy ziemniaki właśnie do ziemniaczanki, do Piły, także wam powiem, jak to mniej więcej wyszło. Chłopaki już pojechali na pole. Oczywiście tata 60, Kamil MTZ-em z HL-ką. No i oczywiście chyba zapomnieli wziąć linki, bo ona była na przyczepie. Zaraz zobaczymy, czy jest na przyczepie i będziemy musieli ją jakoś załadować. Bo warunki są mokre i jak będziemy mieli przyczepę w dołach, to bez obciążnika New Hollandem raczej jej nie wyciągnę. Dlatego po co się, wiecie, po co się szarpać i tak dalej, jak można podjechać ruskiem i spokojnie na dwa ciągniki sobie przyczepę ładnie wyciągnąć. Jest tu lina? O, chyba linę zabrali. Dobra, tu są widły. Jeszcze nie zabrane, także je zabiorę. A liny nie ma, także chyba pomyśleli i linę wzięli. Dobra. Będziemy wsiadać do New Hollanda i lecimy na pole. Dobra, tutaj lina też nie jest zaczepiona. Także spadamy. Ale weźmiemy jeszcze łopatę, żeby wygarnąć te błoto. No i tyle. Napiszcie, co tam u was, jak przebiegają u was prace polowe. Czy macie już porobione orki zimowe? Jak to u was będzie wyglądać? Ja orki zimowe zacznę prawdopodobnie, no chyba że tata wcześniej wyjedzie w pole. Teraz mam wolny tydzień. Później idę na tydzień do roboty, mam znowu tydzień wolnego, także jakoś za 2-3 tygodnie zacznę orki zimowe. Kurde, nie ma tej łopaty mojej fajnej. I wtedy zaczniemy orki zimowe. A tutaj jest. Także wtedy będziecie mogli się spodziewać filmiku. Będzie też film z New Hollanda i właśnie chcę w końcu zrealizować ten film z No z przyczepy. Dobra, weźmiemy tą szuflę małą i lecimy. Jeżeli chodzi o wczorajszą odstawę, to łączny ładunek wyniósł około 25 ton i 200 czy tam 300 kilo, już dokładnie nie pamiętam. Jak będę miał czas, to wam wstawię wam zdjęcie tego. Ale jak nie, no to wam powiem tutaj teraz mniej więcej. Ale ta przyczepa jest brudna. Przydałoby się umyć myjką. No to łączny ładunek był około 25 ton. 25 200. Jeżeli chodzi o zanieczyszczenia, to <clears throat> było około 5% na HLC i na Zasławce. I w sumie nie jest to zbyt mało, jak na nas to jest tutaj bardzo dużo, no ale wiecie, kto widział poprzednie filmiki, kto widział filmy z kopania zasadów, to wie, że kopaliśmy najgorsze części pola. O, musi powietrze podładować. Najgorsze części pola i tam około 5%. Jak na tą glinę, jak na te bryły, no to nie jest tak źle w sumie. Przeważnie mamy około 2-3%, także jest tam też jakaś różnica wtedy cenowa. O, chyba puściły. A nie, jednak nie. I co, jeżeli chodzi o skrobię, to na dwóch przyczepach była skrobia około 23%, 22,7 chyba na dwóch przyczepach. Jak dobrze pamiętam, z kwita. Także bardzo wysoko, trzymamy wysoki poziom skrobi. No i to jest najważniejsze, bo za skrobię płacą, także nie są to puste transporty. I bardzo się cieszymy, że trzymamy ten wysoki poziom skrobi. Odmiana skawa była tam w całości na dwóch przyczepach, odmiana skawa czysta, bez żadnych tam domieszek. Także nie najgorzej ta skawa wychodzi. Może nie sypie tak jak ten Eurostarch, ale właśnie ta skrobia jest na fajnym, wysokim poziomie. Co jeszcze miałem powiedzieć? Jeżeli chodzi tutaj o podział na przyczepy, to na Zasławie było niecałe 14 ton, chyba dokładnie 13 ton 400 kilo, no nie chcę skłamać, było około 13,5 tony i około 11 ton i 800 kilo na HLC. Dobra, idziemy zamknąć stodołę.
Jak widzicie, przyczepa, wszystko się spisuje, nie ma żadnych zastrzeżeń. Ale kiedy ten film z przyczepy dla was zrealizuję, no to nie wiem, no ciężko mi powiedzieć, bo co chwilę korzystamy z przyczepy, co chwilę jest załadowana, a chciałbym wam nagrać taką bardziej obszerniejszą prezentację z wywrotem, pokazać wam mniej więcej, jak to działa. No chyba że tego nie zrobię, to też możecie napisać w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie. Hamulce mamy, światła mamy, zaczep zapięty prawidłowo, także możemy spadać na pole. No i dzisiaj co? Naszym celem pewnie będzie wykopać dwie przyczepy i to będzie wszystko. Jedynym plusem dzisiejszego dnia jest to, że mam najgorsze pola, najgorsze części pola wykopane. No i wjeżdżamy już w piaski, czyli te ziemniaki powinny być bardziej czyste, bez gliny. Tam było więcej ziemniaków, bo tu, gdzie wcześniej kopaliśmy, też ziemniaków nie było, także powinno być też bardziej pole oczyszczone, mniej kamieni. Tamte pole bardzo charakteryzuje się tym, że jest bardzo zakamienione. Tam są naprawdę bardzo duże ilości kamienia, jeżeli chodzi o te pole w sadach. O, widzicie? Trzeba będzie podokręcać błotniki na tych rurkach, bo widać, że się zaczyna to odkręcać, a tutaj o też jest luźne, także trzeba będzie wziąć klucz i to podokręcać, żeby czasem nie wkręciło, nie połamać tych błotników. <clears throat> Wiadomo, jest to przyczepa nowa, wiadomo, jak to wszystko składają. Ma to prawo wszystko się odkręcić <clears throat> pod wpływem pracy, dlatego ja też tam często kontroluję różne części, różne podzespoły. Warto też zawsze skontrolować sobie koła, bo czasem może być zdziwienie, jak nam się odkręcą śruby i odpadnie nam koło. Aura bardzo jesienna, spadające liście, fajnie to wszystko dekoruje tutaj otaczające nas środowisko. I co, lecimy. New Holland świeżo po wymianie oleju, a film z wymiany oleju zobaczycie w poprzednim filmie. Także zapraszam na poprzednią agrodniówkę. I tak to wszystko wygląda. Pokażę wam jeszcze jakieś ujęcia pewnie z pola i to będzie chyba wszystko.
Także dajcie znać, co tam u was i jak przebiegają u was prace polowe. Czy też posiadacie ziemniaki, czy macie już je wykopane, jak tam kształtuje się skrobia i cena i tak dalej.